Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w oto taką grę. Czemu tu jest ta kulka? Widzowie, rodzą się nowe Sigmy! Tak, widzowie, jesteście Sigmami, bo moi subskrybenci dołączają sigmastyczni. Także no widzowie, bądźcie Sigmą tak jak ja i tam zasubskrybujcie z mamy czy z taty telefonu, jak jeszcze nie subskrybujecie, a nie jesteście na przykład zalogowani na komputerze. Więc tak, nie? Więc nowe Sigmy się rodzą i ja się bardzo cieszę. Mamy 117 subskrypcji, widzowie. Lecimy z tym koksem i widzowie, wbijamy 500 subskrypcji. Na 500 subów robię mocną rzecz. A może jeszcze w ten weekend uda mi się pojechać do Janek i zaśpiewać coś. O, <laughs> zaśpiewam w las kotek, na płotek i mruga. Ładna to była piosenka, lecz niedługa. Niedługa. <coughs> Przepraszam, widzowie. Dzisiaj ten z katarem jakimś się obudziłem. A skoro to jest najłatwiejsza gra na Robloxie. Przepraszam, że trochę zacina, nie? Ale tak, nie. Wihi! Wygrałeś. Co? Ponowne dołączenie, proszę czekać. O, przepraszam. Przepraszam. Co? Co to było? Ej, XD widzowie. Z tą kulką trzeba coś tu zrobić. Ej, ją trzeba... Nie, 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 nie będę nie przestanę cię popychać! Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Kulko. Kuleczko. Chodź tu. O. Chodź. Chodź. Nie, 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 nie. Nowa jest. Hello, siema. Poczekaj, bo ja cię tu chcę wypchać na ten mostek. Nie, nie! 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 Nie wlatuj tam.
Good morning, siema, ziomal. No ja cię muszę tam przepchać. Nie no, ale to... Możesz się tak nie to... Ale jest wkurzające. Możesz się tak szybko nie toczyć. I teraz... Co? Ej. Czemu? Ej, poczekajcie, bo to jest jakby coś dziwnego. Czy... To wygląda jak jakieś przejście. Dobra, nie wiem. Ale coś z tymi kulkami jest grane na 100%. Ej, to jest jakiś przycisk na górze? Tylko jak tu wejść? Pewnie trzeba tą kulkę podsadzić. Najłatwiejsza gra na Robloxie? Nie wydaje mi się. Kulka, ty coś aktywujesz teraz właśnie? Co? Ty, ale w ogóle muza jest. Ja podgłośnie. Ej. Jak w nagrywaniu to słychać? Czekajcie, podgłośnie decybele. Dobra, jest. Powinno być git, widzowie. A nie to. Ej, ale... Ty. Ale mnie przyniosło do żółtego świata. Co to jest?
Cheese.
Ej, no, ser. Ser? Spróbuj ponownie. Ty źle. Czyli trzeba od początku. Czyli tą kulkę trzeba przepchnąć na drugą stronę. Nie! Skaczemy za nią. O, teraz ty jesteś. A jak do ciebie wskoczymy? O. O.
Tam było jakieś przejście. No. Ale poczekajcie, widzowie. Tu. No tam coś było. Tam raczej nie było przejścia. Ach. Ile my będziemy czekać, to ja nie wiem. No najłatwiejsza gra na Roblox. Tymczasem czemu to jest takie trudne? Nie. Dobra, skaczę tutaj. Czerwona! Skaczemy do czerwonej, widzowie. <laughs> Panie jabłuszku. Jest! Nie! Nie! Mieliśmy ją, widzowie. Czemu? Te kulki wszystkie po angielsku piszą. O! Nie no, XD, co to jest w ogóle? No bez kitu, no. Nie, nie wpadaj tu. Ty tu nie wpadaj. Nie! Kulko! Weź jakoś... Dobra, wskakujemy do twojego świata. Powiedz mi, jak ja mam ciebie tam przetoczyć. Pewnie jeszcze to w nagrywaniu teraz tak zamula. Dobra, trzeba pod dobrym kątem. Wyce. Jest! Jest, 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 jest! Może ją trzeba tutaj gdzieś dać? Nie, nie. O! Kurde, ale się przestraszyłam. Kulko, zaczekaj! Idziesz tam. Idziesz tam ze mną. Idziesz tam ze mną.
Dobra, kulko, weź. No. Kulko. Ja nie mogę, nie chcę wejść tutaj, widzowie. No. O nie. Kulka. Kulka, dynamit uruchomiłem. Kulka. Co to jest? Jakiś... Nie chcę wiedzieć, czemu to tu jest. Kulka. Nie no. Gdzie tu coś jest? Tutaj jest coś. A. Brawo dla mnie, nie? Kolczasty. Ile już się w ogóle nagrywa? 10 minut. Kolczasty, nie no. Świetnie. Widzowie, nie wiem. Ja dam opis chyba tego filmu. Gramy w najtrudniejszą grę na Roblox. Że to nie jest takie łatwe, jak ci się wydaje, widzu. Dobra, normalnie. Good morning. Pam, pam, par, pam. Dobra. Okej. Nie! Czekamy na nową. Trzeba pod dobrym kątem. Okej. Okej. Lecisz tam. Lecisz tam. Lecisz tam. Widzowie, ta kulka nie chce chyba... O kurde, ale się wystraszyłem. Aż dreszcze miałem, widzowie. Lecisz tam. Na bombę. Kulka teraz. Dobra. Uciekaj. Co my mamy zrobić, kulka? Kulka. Powiedz mi, co tutaj trzeba zrobić.
O nie, minuta została na liczniku. Kulka. Pewnie tam trzeba do tego otworu z kolcami. Czy gdzie? Tutaj? Kulka. Weź, bo tu zaraz dynamit wybuchnie. Ty, daje nam jakiś kod. Tak, tak. Mysz. Wygrana. Dobra. Dobra, dobra. Kulka. Ile ja już nagrywam? Dobra, widzowie, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też. Jak udostępnicie ten film, to też będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję, no bo proszę, widzowie, zasubskrybujcie. Będą się rodzić nowe Sigmy, widzowie, także no zasubskrybujcie tam z mamy telefonu, czy tam z taty. No, łapeczkę w górę też, jak udostępnicie ten film, to też będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję. No ja co, no ja się z wami żegnam, także cześć, na razie i pa!